Falowanie obrazu, które obserwujemy, wywołały gorące spaliny i rozgrzane od płomienia powietrze. Podobne zjawisko można zaobserwować, oglądając odległy krajobraz nad plażą lub jak tutaj nad szosą. Drgania obrazu występują jednak tylko w dni słoneczne, przy wysokiej temperaturze powietrza oraz z dużej odległości. Samochód, który widzimy, jest oddalony od nas o około 2 km. Jak to można uzasadnić fizycznie? A więc kamera, szosa i w dużej odległości samochód. Wiemy, że światło rozchodzi się po liniach prostych. Owszem, ale tylko w ośrodku o jednakowej gęstości optycznej. W czasie słonecznego dnia szosa bardzo się nagrzewa, a od niej powietrze. Ogrzewa się i unosi ku górze. Promień świetlny dochodzący do kamery nie biegnie już po prostej i daje efekt drgania obrazu. Efekt ten zanika przy zmniejszającej się odległości obserwacji. Przypomnijmy sobie pewne wiadomości z fizyki. Jedną z podstawowych wielkości będącą miarą gęstości optycznej ośrodka jest współczynnik załamania światła. Wyraża się on stosunkiem prędkości światła w próżni do prędkości w danym ośrodku. Jego wielkość zależna jest przede wszystkim od składu chemicznego ośrodka oraz parametrów fizycznych ośrodka, czyli dla gazów od ciśnienia i temperatury, a dla cieczy i ciał stałych, przezroczystych oczywiście, praktycznie tylko od temperatury. Jakie są wartości liczbowe współczynnika załamania światła? Dla próżni 1. Dla gazów są to liczby niewiele różniące się od jedności, dopiero na czwartym miejscu po przecinku. Zatrzymajmy się przy powietrzu. Wiemy już, że dla gazów współczynnik załamania światła zależy od ich parametrów fizycznych, czyli gęstości. A więc przy znanej temperaturze można wyznaczyć ciśnienie powietrza.
I odwrotnie. Przy znanym ciśnieniu można wyznaczyć temperaturę powietrza. Trzeba tylko znać lokalne wartości współczynnika załamania światła. W cięższych gazach, w cieczach lub w szkle każda niejednorodność optyczna jest znacznie łatwiejsza do wykrycia. Związane jest to z wielkością współczynnika załamania światła. Dla powietrza różnił się on od jedności dopiero na czwartym miejscu po przecinku. Dla szkła dochodzi prawie do dwóch. Najprostszą metodą wykrywania niejednorodności optycznych jest metoda cieniowa. Potrzebne jest tylko punktowe źródło światła i ekran. Między nimi umieszcza się badaną niejednorodność optyczną. Posłużmy się tutaj płytką szklaną o bardzo dużej smużystości. Na ekranie powstaje obraz niejednorodności szkła. A więc źródło światła i ekran. Jedyne elementy potrzebne w metodzie cieniowej. Bez niejednorodności światło biegnie po liniach prostych i ekran oświetlony jest równomiernie. Wstawmy naszą niejednorodną płytkę szklaną. Na cieniowym obrazie powstałym na ekranie tworzą się obszary jaśniejsze i ciemniejsze. Na każdym punkcie płytki promień się odchyla i wielkość tego odchylenia jest miarą niejednorodności optycznej danego punktu. Jak to jest związane ze współczynnikiem załamania światła? Promień na niejednorodności optycznej odchyla się. Punkt A jest nieoświetlony. Punkt A' oświetlony podwójnie. Wielkość odchylenia AA' jest proporcjonalna do drugiej pochodnej współczynnika załamania światła. Największą zaletą metody cieniowej jest jej prostota. Pozwala na obserwację dowolnie dużych obiektów, ponieważ nie wymaga żadnego układu optycznego. Obraz nie jest jednak dobry. Nieostrość spowodowana jest skończonymi wymiarami źródła światła oraz dyfrakcją. Metodę cieniową można stosować jedynie do wizualizacji silnych niejednorodności optycznych. Charakteryzuje się ona niewielką czułością. Nieostrość obrazu jest szczególnie przykra przy obserwacji małych obiektów. Obraz wizualizacji rozgrzanego od spirali powietrza jest bardzo słabo czytelny. Wróćmy do schematu. Znacznie lepsze wyniki daje metoda, w której mierzony jest kąt odchylenia promienia na niejednorodności optycznej, ponieważ jest to wielkość proporcjonalna do pierwszej pochodnej współczynnika załamania światła, czyli jego gradientu. Ten kąt odchylenia mierzy się w metodzie smugowej tzw. Schlieren.
Opracował ją niemiecki fizyk Toepler. Układ optyczny zbudowany przez niego składał się z punktowego źródła światła, obiektywu wysokiej klasy oraz noża optycznego, tzw. noża Foucault, który jest najistotniejszym elementem układu. Jest on ustawiony dokładnie w ognisku obiektywu i rola jego polega na częściowym odcięciu promieni światła. Ponadto w skład układu wchodzą obiektyw projekcyjny oraz ekran. Prawidłowość ustawienia noża optycznego sprawdza się równomiernością zaciemnienia ekranu. Elementem tym reguluje się jednocześnie czułość smugoskopu, która jest tym większa, im większe jest przyciemnienie ekranu. Prześledźmy działanie smugoskopu na schemacie. Światło przez obiektyw skupione jest w płaszczyźnie noża optycznego. Przy braku zakłócenia optycznego ekran jest oświetlony równomiernie. Jeżeli niejednorodność optyczna odchyla promień światła ku górze, przechodzi on ponad nożem, dając na ekranie jasny punkt. Promień światła odchylony w dół zostaje zatrzymany. Na ekranie powstaje ciemny punkt. Obraz niejednorodności wizualizowany na ekranie składa się więc podobnie jak w metodzie cieniowej z ciemniejszych i jaśniejszych od tła obszarów. Jakość obrazu jest jednak bez porównania lepsza, ponieważ jest on przenoszony na ekran przy pomocy układu optycznego, a ponadto dzięki nożowi optycznemu znany jest kierunek odchylenia promieni na niejednorodności. Obecnie budowane smugoskopy są znacznie bardziej rozbudowane. Przede wszystkim w miejsce źródła światła umieszcza się regulowaną przysłonę szczelinową, która oświetlona jest przez źródło światła za pośrednictwem kondensora. Obszar pomiarowy z reguły przenosi się w równoległą wiązkę światła, otrzymaną przez zdublowanie obiektywów. Pierwszy z nich pełni wtedy rolę kolimatora. Zastosowanie w miejsce obiektywów soczewkowych zwierciadeł wklęsłych jest przede wszystkim ułatwieniem technicznym, ponieważ zwierciadła znacznie łatwiej można wykonać z dużą precyzją, jaka jest wymagana w tych przyrządach. Cały smugoskop składa się tutaj z dwóch oddzielnych układów: oświetlającego oraz obserwacyjnego.
Elementami układu oświetlającego są źródło światła, kondensor, regulowana przysłona szczelinowa oraz obiektyw zwierciadłowy. Zadaniem tego układu jest wytworzenie równoległej wiązki światła o równomiernej jasności w całym jej przekroju. Układ obserwacyjny to drugie takie samo zwierciadło, na które pada równoległa wiązka światła. Nóż optyczny oraz zespół projekcyjny lub rejestracyjny to jest aparat fotograficzny albo kamera filmowa. W miejsce noża optycznego można zastosować paskowy filtr barwny, np. niebiesko-zielono-czerwony. Otrzymamy wtedy barwny obraz niejednorodności optycznej. Kolor zielony, jeżeli promień świetlny jest nieodchylony. Kolor niebieski przy odchyleniu w jedną stronę i kolor czerwony przy odchyleniu w drugą stronę. Przy prawidłowym wyjustowaniu smugoskopu na filtrze odwzorowany jest ostry obraz przysłony szczelinowej. Wróćmy do wizualizacji przepływu powietrza wokół rozgrzanej spirali. Obraz jest znacznie czytelniejszy niż w prostym smugoskopie soczewkowym dzięki wyższej precyzji układu optycznego. Kontrast obrazu, czyli czułość urządzenia, można dowolnie regulować odpowiednim ustawieniem noża optycznego. Zastąpienie noża optycznego filtrem trójbarwnym daje barwny obraz, w którym każdemu kolorowi odpowiada określony kąt odchylenia promieni świetlnych. Należy pamiętać, że filtr taki pozwala na pomiar gradientu współczynnika załamania światła tylko w jednym kierunku, prostopadłym do krawędzi filtra. Podobnie jest w smugoskopii czarno-białej. Jednokierunkowo smużysta płytka szklana po obrocie daje obraz tylko taki, jak w metodzie cieniowej. Dlatego też drobne niejednorodności można dostrzec jedynie w określonym położeniu obiektu w stosunku do noża optycznego i przy nastawieniu smugoskopu na najwyższą czułość. Wybór najodpowiedniejszej dla danego obiektu techniki wizualizacji jest uzależniony przede wszystkim od własności obiektu i charakteru badań. Do opracowań ilościowych wygodniejsza jest technika czarno-biała, ale z kolei bardziej komunikatywna jest technika barwna.
Czułość urządzenia można zwiększyć tak, że możliwa jest nawet wizualizacja słabych przepływów konwekcyjnych. Nowoczesne smugoskopy pozwalają na wizualizację zarówno czarno-białą, jak i barwną. Uzyskiwanie wyników ilościowych nie jest jednak proste, ponieważ obraz nie pozwala na bezpośrednie określenie współczynnika załamania światła, a tylko jego gradientu. Umożliwiają to dopiero metody interferencyjne wykorzystujące falową naturę światła. Z interferencją światła spotykamy się prawie codziennie, np. w cienkich warstwach oleju rozlanego na mokrym asfalcie. Barwy powstają tutaj na skutek interferencji padających i odbitych promieni światła przy różnych grubościach warstewki oleju, to jest na skutek przesunięcia fazowego promieni. Podobnie działają interferometry. Są to urządzenia wykrywające różnicę fazową między promieniami, czyli różnicę czasu dojścia promieni do płaszczyzny interferencji. Ta różnica czasu jest proporcjonalna do współczynnika załamania światła w punkcie niejednorodności. Najprostszym interferometrem wykorzystywanym do wizualizacji przepływów jest interferometr Michelsona. Równoległa wiązka światła wytwarzana podobnie jak w smugoskopach pada na płytkę światłodzielącą, rozdziela się na dwie wiązki, odbija od zwierciadeł, wraca na płytkę i przez obiektyw pada na ekran. Interferencja zachodzi, jeżeli obie gałęzie interferometru są jednakowej długości. Jeżeli obie wiązki są w fazie zgodnej, następuje wzmocnienie. Jeżeli przeciwnej, wygaszenie wiązki wypadkowej. Jeżeli wiązki schodzą się ze sobą pod pewnym, bardzo niewielkim kątem, otrzymujemy układ prążków interferencyjnych, czyli szereg wzmocnień i wygaszeń. Dla światła białego otrzymuje się prążki barwne. Do pomiarów najczęściej stosowane jest światło monochromatyczne, wytwarzane przez specjalne lampy lub wyfiltrowane ze światła białego. Idealne wyrównanie długości dróg optycznych obu wiązek jest warunkiem interferencji przy stosowaniu światła białego, ponieważ droga koherencji dla światła białego wynosi zaledwie kilka mikrometrów. Regulację czułości interferometru, czyli ilości prążków w polu widzenia oraz regulację ich położenia przeprowadza się poprzez skręcanie jednego ze zwierciadeł.
Badany obiekt umieszcza się w jednym ramieniu interferometru. Drugie służy dla przesłania wiązki odniesienia. Określenie rozkładu współczynnika załamania światła wykonuje się na podstawie rejestracji rozkładu prążków interferencyjnych w polu widzenia. A teraz ta sama wizualizacja z tylko jednym prążkiem w polu widzenia, to znaczy przy maksymalnej czułości interferometru. Metoda to jest tak czuła, że konwekcja wokół palca daje już bardzo czytelny obraz. A nawet silniejsza konwekcja w pomieszczeniu. Pod palcem widoczna jest wyraźnie warstewka rozgrzanego powietrza, co inną metodą jest bardzo trudne do wizualizacji. Z uwagi na stosunkowo łatwą ilościową interpretację wyników, metody interferencyjne są coraz chętniej stosowane, chociaż technicznie najtrudniejsze, bo wymagające najwyższej precyzji aparatury. Największe nadzieje rokuje wykorzystanie w interferometrii światła laserowego, które ze względu na swe własności najbardziej nadaje się do ilościowych opracowań pomiarów. Optyczne metody wizualizacji przepływów od dawna są stosowane na całym świecie i stale doskonalone. Ich niewątpliwą zaletą w stosunku do innych metod pomiarowych jest niezakłócanie badanych zjawisk oraz jednoczesny, bezinercyjny pomiar w całym polu widzenia. Najczęściej wykorzystywane są do badań przepływów naddźwiękowych. W połączeniu z techniką rejestracji kamerami do zdjęć szybkich oddają nieocenione usługi w badaniu różnych zjawisk przepływowych, jak na przykład w badaniu przepływów w dyszach naddźwiękowych. Czynnikiem przepływającym tutaj jest powietrze. Zdjęcia wykonano kamerą Pentacet 16 z częstością 3000 zdjęć na sekundę.